Panie prezesie, największe osiągnięcia firmy w dwa tysiące dwudziestym roku. Które z nich by pan wskazał, które będą miały największy wpływ na działania, na przygotowanie firmy do wyzwań w tym roku?
Rok zdecydowanie rekordowy, przerobowo, wynikowo, portfelowo. Udało się osiągnąć w zasadzie we wszystkich branżach założenia i to spowodowało, że, że jesteśmy zadowoleni z przerobu tego roku. W szczególności, że to nie był prosty rok. Wydawało się na początku, że te wszystkie zmiany które polityczne, które nas dotyczą też, nie będą sprzyjały, ale jednak udało się nam osiągnąć za-, założone cele i no i pierwszy raz osiągnęliśmy takie przeroby, które są dla nas rekordowe.
Dzisiaj odbiera pan również wyróżnienie Osobowość branży. Staż w branży Piotra Kledzika to jest wiele lat. Niektórzy mówią, że od urodzenia. To też podstawa do zadania pytania, czy budownictwo jest sexy, czy to jest taka sfera, która dostarcza emocji, jest ekscytująca.
Zawsze się zastanawiałem, bo moją wadą jest to, że ja się bardzo szybko nudzę. Nie jestem systematyczny. I dlaczego ja jestem w budownictwie? Otóż właśnie dlatego, że budownictwo jest sexy. Jest, robimy stale coś innego, stale coś nowego. Nie produkujemy dwóch, dwóch butelek Coca-Coli, z całym szacunkiem dla Coca-Coli. I wszystkie nasze produkty, wszystkie sześćdziesiąt dwa produkty z zeszłego roku są inne. I dlatego bu-, przy budownictwie nie można się nudzić. Ono wymaga troszeczkę, no, zachodu, bo trzeba pojechać gdzieś, trzeba czasami zmarznąć, ale to wszystko to jest właśnie sexy.